Na stronie Ministerstwa Finansów zostały opublikowane struktury logiczne jednolitego pliku kontrolnego. Od pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku obowiązek stosowania formatu jednolitego pliku kontrolnego obejmuje tak zwanych dużych podatników. I to właśnie ci podatnicy powinni swoje księgi, ewidencje i dowody księgowe dostosować do wymaganego przez fiskusa formatu elektronicznego. Pozostali podatnicy, mikro, mali i średni, będą mogli stosować ten format fakultatywnie. Obowiązkowo będą musieli go wdrożyć dopiero od pierwszego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. W przepisach nie ma definicji dużego podatnika. O tym, jaki podmiot można uznać za dużego podatnika, decyduje definicja średniego przedsiębiorcy zamieszczona w ustawie o swobodzie działalności gospodarczej. Więcej na temat tego, jak przygotować swoją firmę do stosowania jednolitego pliku kontrolnego, dowiesz się na w w w kropka infor kropka f k kropka p l. Znajdziesz tam codzienne aktualności prawne na ten temat, bogatą bazę artykułów i porad oraz audiokomentarz eksperta, z którego dowiesz się, co każdy przedsiębiorca powinien zrobić, aby prawidłowo wypełnić nowe obowiązki. Zapraszam na w w w kropka infor kropka f k kropka p l. Sylwia Polewicz, redaktor naczelny Platformy Księgowych i Kadrowych.